Jeżeli chodzi o moich kolegów i koleżanki ze studiów, to stosunkowo duża liczba osób kontynuowała karierę naukową, pracują albo na UJ, albo na jakiejś innej uczelni krakowskiej. Było wiele osób, które poszły na studia z zamiarem zostania nauczycielem potem i to im się udało i te studia były dobrym przygotowaniem do pracy w zawodzie nauczyciela. I trzecia grupa osób to osoby, które właśnie szukały pracy albo właśnie jako programiści, albo w biznesie, szeroko pojętym biznesie i dokładnie nie, trudno mi jest powiedzieć, bo nie wiem, nie pamiętam, co kto robi, gdzie kto pracuje, ale wiem, że to było całkiem popularne, że niektóre osoby studiowały informatykę razem z matematyką jako drugi kierunek. Jeszcze nie było czegoś takiego jak matematyka komputerowa w moich czasach. I one szukały pracy związanej z programowaniem. Inne osoby szukały pracy związanej w firmach konsultingowych, związanej z analizą danych, na przykład coś takiego jak KPMG. I jedna z moich koleżanek jest w zarządzie dużej firmy ubezpieczeniowej w Polsce w tej chwili.
Okej, to ja powiem tak, rozrzut <laughs> jest duży. Jeśli chodzi o moich znajomych po matematyce komputerowej i też tych, którzy ostatecznie skończyli też magisterkę z matematyki komputerowej, większość z nich pracuje jako programiści lub w jakichś takich zawodach okołoprogramistycznych. Wiem, że mamy też kilku analityków danych. Mamy chyba dwie osoby, które dalej kontynuowały gdzieś tam karierę naukową. Ostatnio przeglądałam program studiów i właśnie widziałam, że mój kolega z roku prowadzi nawet jakieś zajęcia teraz dla matematyki komputerowej. Także to było fajnie było zobaczyć coś takiego. Natomiast no, znajomi z informatyki to tak jak się można domyślić, przeważająca większość to są programiści, ale są też testerzy, są project managerowie, są designerzy, graficy. Tutaj ten rozrzut no, jest naprawdę duży. Z tego, co się orientuję, stosunkowo jest też dużo osób, które gdzieś zakładały swoją własną działalność, czyli pod kątem jakichś startupów, właśnie pomysłów na taki technologiczny biznes i z tego, co kojarzę, to też jest sporo takich osób.
Jest kilka innych ciekawych sekcji u nas na matematyce na UJ, po których piękne można później zawodowo się rozwijać. Wojtek w swojej dziedzinie, ja u siebie w bankowości. To jest coś, co management, jak ja z nimi rozmawiam, to oni od razu widzą tą taką różnicę myślenia analitycznego i takie wybijanie się trochę spoza szeregów, takim tak zwanym outlierem myśleniowym jesteśmy de facto. Jest taka świetna książka, można sobie ją wygooglować na czytnik, nawet ściągnąć. Polecam ją po angielsku w oryginalnej wersji przeczytać. I tutaj też polecam również znajomość języków, kształcić, uczyć się. Outlier się nazywa dosłownie ta książka. Tam można właśnie dowiedzieć się takich ciekawych rzeczy i tam matematycy też mają swoje miejsce w tej książce.
Do czego konkretnie UJ mi się jakby przydał w kontekście tej konkretnej pracy? A wydaje mi się, że są trzy takie główne aspekty, czy też trzy główne wymiary. Przede wszystkim był nieodzowną częścią bycia przygotowanym na rozmowy rekrutacyjne. W sensie rekrutacja do tego rodzaju miejsc i to nie tylko do DeepMind, ale również do Google, Microsoftu, Facebooka, OpenAI, do wielu naukowych, powiedzmy prywatnych ośrodków, wymaga specyficznego zbioru umiejętności i w mojej ocenie wykształcenie nabyte na wydziale, na WMiI, w sensie na matematyce czy na informatyce, naprawdę świetnie do tego przygotowuje. Wiele z tych rozmów rekrutacyjnych opiera się na wiedzy teoretycznej, opiera się na algorytmice i to są zdecydowanie gałęzie nauki, do których UJ przygotowuje nas świetnie. I osobiście naprawdę nie miałem wrażenie, że te rozmowy rekrutacyjne de facto były prostsze niż niektóre egzaminy na UJ, więc przejście przez nie jest dobrym predyktorem tego, jak sobie poradzimy w rekrutacji.
Osobiście prowadzę dużo rozmów kwalifikacyjnych. Mamy styczność z różnymi kandydatami, ale chciałam powiedzieć o kandydatach na stanowiskach tak zwanych entry level, czyli takich, którzy przychodzą świeżo po studiach, nie mając żadnego doświadczenia. Jest to bardzo cenne, jak się widzi na CV-ce, że pisze, że ktoś brał udział właśnie w takich praktykach, stażach, tak jak Wojtek wymienił. I to dużo punktuje już na wejściu do rekruterom, no, że ten człowiek już ma jakieś pojęcie i już miał styczność z jakąś pracą, z jakimiś obowiązkami, z jakimiś błędami, przykładami, które są cenne dla nas, dla rekruterów, zrozumieć, jak ktoś się zachowuje w sytuacji, kiedy powstaje błąd, jak go rozwiązuje.
Jak się zachowuje na przykład, kiedy wie, że musi wykonać pewną pracę w jakimś określonym czasie, jak siebie organizuje i tego typu rzeczy. Także staże są takim wstępem przygotowującym Was do przede wszystkim rozmowy kwalifikacyjnej, a później oczywiście wykorzystujecie na pierwszym etapie już kariery zawodowej, bo ten staż już Was przygotuje do tego pierwszego etapu, jak pisać notatki, jak się uczyć, jak te treningi prowadzić, jak korzystać z różnych procedur. Każda firma dyktuje się teraz procedurami. Myślę, że u Ciebie też, Wojtek, są jakieś procedury wewnętrzne i to wszystko właściwie można się wstępnie na stażu nauczyć i umieć później odpowiedzieć odpowiednio na te pytania na rozmowie kwalifikacyjnej, żeby zmaksymalizować sukces właściwie, tu można powiedzieć, i trafić do tej wymarzonej pracy. Również cenne jest czytać ze zrozumieniem oferty pracy. Tam są najczęściej, jeśli korporacje takie duże, one poważnie dosyć podchodzą do tego tematu i publikując ofertę pracy zawierają tam właściwie wszystkie takie kluczowe informacje. I my chcielibyśmy, żeby ci kandydaci przyszli przygotowani już z tych informacji, że jak są takie pojęcia dziwne w tych ofertach, to albo je wygooglujecie, albo się przyznajecie na rozmowie, że szczerze starałem się znaleźć informacje, nie byłem w stanie, ale chętnie posłucham od Państwa, o co chodzi z tym wszystkim. To dużo bardziej punktuje u rekruterów niż przyjście nieprzygotowanym, a takich kandydatów często mamy niestety i odrzucamy. Także mam nadzieję, że będąc studentami matematyki, tak jak Wojtek wspomniał, zdawanie egzaminów jest trudniejsze niekiedy niż rozmowa rekrutacyjna i mam nadzieję, że to Was przygotuje do takiego hardcore, jak to się mówi w Waszym świecie teraz, i że ta rozmowa pójdzie Wam gładko.
Po pierwsze, zacząłbym się uczyć programowania wcześniej, bo zacząłem się tak naprawdę uczyć po studiach, a to jest bardzo ważne. Trudno sobie wyobrazić pracę w zastosowaniach matematyki bez jakiegoś programowania. A druga rzecz, że starałbym się wyjechać za granicę na pół roku albo na rok w czasie studiów, bo to jednak no, z perspektywy widzę, że to pomaga. A poza tym to nie. Poza tym to gdybym miał wybrać kierunek, to bym wybrał matematykę i tak dalej.
Okej, to jeśli chodzi o mnie, no to ja musiałam w pewnym momencie zrewidować swoje poglądy, tak? No bo zmieniłam te studia z matematyki komputerowej na informatykę nie bez przyczyny. No jednak w czasie studiów licencjackich stwierdziłam, że jednak ta część komputerowa interesuje mnie bardziej niż ta część matematyka. Natomiast tak z perspektywy teraz, z perspektywy czasu, myślę, że też nie zmieniłabym nawet tego pierwszego etapu mojej kariery uczelnianej, tak, czyli tej matematyki komputerowej. I jednym z takich istotnych teraz, myślę, dla mnie argumentów jest to, jaką mieliśmy kadrę prowadzących, bo faktem jest, że niektóre kursy były trudniejsze, niektóre te bardziej matematyczne w tym momencie mi się już nie przydają teraz na co dzień w pracy. Natomiast matematyka komputerowa, nawet te kursy, które mieliśmy robione z informatyką, to mieliśmy czasami jakieś dedykowane grupy ćwiczeniowe, dedykowanych prowadzących.
Druga kwestia, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to coś, co dla mnie było tak naprawdę pewnego rodzaju zaskoczeniem. W sensie też miałem pewnego rodzaju społeczny bias, a związany z tym, jak się ma poziom polskich uczelni, polskiej matematyki, informatyki do poziomu tak zwanego światowego, zachodniego, do Ivy League, a do najlepszych brytyjskich uniwersytetów. Ten bias pewnie w dużej mierze wynika z tego, że oczywiście obserwowałem listy szanghajskie, prawda, i wiedziałem, że UJ czy ogólnie polskie uczelnie no, nie zajmują topowych pozycji w tym konkretnym rankingu. Praktyka jednak wydaje się być zupełnie inna i poziom nauczania matematyki i informatyki na UJ naprawdę jest na światowym poziomie. W sensie mając możliwość również porównania, prawda, ludzi po tego rodzaju edukacji i poziomu wiedzy, jaki posiadają, umiejętności z osobami po topowych uczelniach amerykańskich czy brytyjskich, naprawdę nie ma kompletnie żadnej różnicy. I wydaje mi się, że warto to podkreślać, bo nie jest to coś rozpropagowanego w naszym społeczeństwie, a jest zdecydowanie czymś, co zarówno ja osobiście widzę, jak i praktycznie wszyscy inni moi znajomi, którzy są w podobnych ośrodkach, również to powtarzają.
Ja mogę zacząć, jeżeli chodzi, pamiętam, że doznałam w pewnym sensie drobnego szoku, gdy pierwszy raz zaczęłam pracować za granicą i zaczęłam spotykać ludzi ze Stanfordu, Oxfordu, Cambridge i tak dalej. I byłam w pewnym sensie w szoku, jak duże potrafią <laughs> mieć braki wiedzy matematycznej na zasadzie, myślę, że rzeczywiście przygotowanie matematyczne i teoretyczne UJ-u jest na poziomie światowym. No jestem wprawdzie po informatyce, natomiast była to informatyka analityczna, gdzie rzeczywiście ta matematyczna część jest wykonana bardzo porządnie. I jestem za to naprawdę bardzo wdzięczna, że wydaje mi się, że to przygotowanie matematyczne i teoretyczne, właśnie tutaj jak Witek powiedział, to meta przygotowanie jest doskonałe.
W 100% się zgadzam. Jako pracodawca, który miał przyjemność przetworzenia sporej liczby kandydatów, to mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że to, z czego my pytamy, czyli zarówno wiedza z podstaw, jak i właśnie taka metanauka, czyli po prostu umiejętność poradzenia sobie w nowej sytuacji, czy też umiejętność rozwiązywania problemów nie książkowych, tylko jakichś takich nietypowych, nasze podwórko jest zdecydowanie lepiej reprezentowane niż kandydaci z zagranicy. I to z jakiegoś powodu UJ pięknie kształci właśnie ludzi, którzy też, jak się to mówi mądrze, korposłownikiem, skille analityczne mają bardzo, bardzo mocno rozwinięte i sobie z tym radzą pięknie, lepiej niż za granicą. Lepiej niż ci z zagranicy, przepraszam.
Wydaje mi się, że to, co mówiliśmy o tych metastudiach, również w pewnym sensie implikuje to, że ścieżkę kariery zawsze można trochę zmienić, prawda? Że i ja do tego naprawdę zachęcam. No jako osoba, która, znaczy powiedzmy w moim przypadku zmiana nie była drastyczna, no bo pracowałam najpierw jako programistka, potem powiedzmy zaczęłam robić więcej sztucznej inteligencji i moja praca obecnie jest bardziej badawcza. Natomiast wiele osób poszło po prostu bezpośrednio po doktoracie w takim kierunku, prawda? Czyli no i wydaje mi się, że jednak to, że dotknęłam tą pracę w Google i byłam programistką Java, też mi sporo dało na zasadzie no również szerszej perspektywy, również czasami warto się dowiedzieć, czego się nie chce robić, prawda? I to doświadczenie zawodowe zawsze jest sensowne i zawsze coś daje, prawda? Więc wydaje mi się, że takie stresowanie się, oczywiście warto jak najbardziej przygotowywać się do zawodu, warto jak najwięcej pracy włożyć w studia i w siebie i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że samo to, jaką pracę obierzemy, jeżeli tylko jesteśmy dobrze przygotowani, to zawsze możemy tę karierę modyfikować.
No tutaj mamy akurat przez przypadek znakomity przykład rozrzutu, bo ty w zasadzie wstępnie zaczęłaś iść w kierunku pracy po pierwszym roku, tak jak powiedziałaś, a ja w zasadzie czekałem do zrobienia doktoratu z objawieniem, że może jednak firma i w obu przypadkach w miarę zadziałało, w związku z tym chyba nie ma odpowiedzi na to pytanie.
Ja bym też, powiedzmy, doradziła, żeby się tak nie martwić na zapas, w sensie, żeby, no, że poza tym, że rzeczywiście należy nad sobą pracować i jak najwięcej pracy włożyć we własny rozwój, to nie ma co się martwić, tak, takimi rzeczami.
No ja zawsze, to jest też banał, ale powiem, ja zawsze starałem się robić to, co lubię i było mi z tym dobrze. I specjalnie nie zastanawiałem się, co z tego wyjdzie.